Cześć wszystkim, z tej strony Ula i witam Was szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Jest godzina szósta i zaczęłam dzisiaj nagrywać vloga, ponieważ jedziemy na jednodniowy wyjazd do Nałęczowa. Miałam wstać około szóstej piętnaście, natomiast o czwartej piętnaście obudził mnie nasz pies Choco, ponieważ coś tam zajęczał i ja już się obudziłam. No i po prostu wyglądało na to, że nie chce mi się spać, ponieważ leżałam, kręciłam się, nie mogłam zasnąć i tak o piątej czterdzieści postanowiłam już wstać. Wyprasowałam sobie ubranie na dzisiaj, ponieważ ma być piękna pogoda. Wyjęłam sobie takie cienkie spodnie letnie, no i po całej zimie one były złożone, także musiałam je wyprasować. No i zaraz idę robić nam kanapki. Co tam, mały? Dlaczego nie jesz? Damy ci wody, bo na cały dzień, żeby ci nie zabrakło. Cześć!
Cześć!
Odzywam się do Was później, jest ósma, dwie godziny później od, od tego pierwszego nagrania. I chcę Wam powiedzieć trochę więcej o tej całej naszej wycieczce, na którą dzisiaj jedziemy. E, tak jak mówiłam, wybieramy się do Nałęczowa. Nałęczów zlokalizowany jest około sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów od Warszawy, zależy jaką drogę, jaką drogę się wybierze. E, jedziemy tam raczej na cały dzień, no bo tak się pewnie zejdzie, dwie trzy godziny w jedną stronę, to samo w drugą, no i troszkę na miejscu. I ogólnie jedziemy tam z moimi dziadkami z tego względu, że właśnie okolice Nałęczowa jest to miejsce, z którym mój dziadek ma swoje wspomnienia z dzieciństwa. Mieszkała tam jakaś część jego Chyba trochę takiej dalszej rodziny, aczkolwiek y, wiem o tym, że wyjeżdżał tam ze swoją mamą na wakacje, jak był dzieckiem. E, ma też tam zlokalizowane groby kogoś z tej rodziny. No i ogólnie co jakiś czas on się tam wybiera. No a ze względu na to, że po pierwsze chciał nam coś tam pokazać, po drugie yy, no zawsze jest milej w towarzystwie, no to umówiliśmy się, że pojedziemy razem. I tą wycieczkę planowaliśmy już od no niecałego roku. W zeszłym roku mieliśmy pojechać, ale zrobiła się jesień i już było tak średnio przyjemnie, no i przełożyliśmy to na wiosnę. No ale z racji koronawirusa i tego, że w ostatniej, w ostatnie weekendy pogoda nie dopisywała, no to wyszło na to, że jedziemy dzisiaj, czyli szóstego czerwca. Dzisiaj pogoda ma być piękna, zarówno w Warszawie, jak i w Nałęczowie. Ma być około dwudziestu trzech do czterech stopni i pełne słońce, także jakby tak było, no to super. I co jest ważne, to to, że jest z nami Choco. Ale, ale Choco nie jedzie z nami na wycieczkę.
Do czasu. <laughs>
Nie jedzie z tego względu, że po pierwsze, no byłoby trochę ciasno w samochodzie w cztery osoby i jeszcze z psem. A po drugie, nie wiemy też, czy tam na miejscu, w te miejsca, gdzie chcą pójść moi dziadkowie, można wchodzić z psem. Dlatego Choco dzisiaj jedzie do Tomka rodziców, właśnie teraz go odwozimy. I dla mnie to jest naprawdę bardzo trudne, ponieważ to taki pierwszy dzień, odkąd go mamy, który no zapowiada się, że spędzimy bez niego cały. No i też e, dla niego po raz pierwszy zostanie z kimś innym. Także są trochę nerwy, przynajmniej u mnie. Zastanawiam się, jak tam sobie poradzą, zarówno rodzice Tomka, jak i pies. No ale mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Nie mogę po sobie pokazywać, że trochę panikuję, bo ten malec doskonale takie rzeczy wyczuwa. Więc udajemy, że wszystko jest normalnie, z wyjątkiem tego, że jego legowisko z nim jedzie. <laughs> On już i tak się czegoś spodziewa, bo trochę jest od rana jakby fochnięty. A może po prostu to jest dla niego dziwne, że nagle przed szóstą wstaliśmy, zaczęliśmy się kręcić, poszedł na spacer, gdzieś wyjeżdżamy, więc pewnie też coś, nie, coś nieco czuje. No i to chyba tyle. Chcesz coś jeszcze dodać?
Ja nic nie chcę dodać.
Policja stoi.
Musiałem schamować, bo policja stoi.
No właśnie, oni tak stoją i łapią kierowców. A to chyba nie jest policja.
Może jednak nie.
To nie jest policja, po prostu jakiś samochód tak się ustawił, a że w tym miejscu często stoi policja, to już to światło się tak trochę odbijało jakby ich koguty.
Ale zobaczcie, jak się ustawił. To wo- lepiej było zwolnić. No właśnie.
No, tu jakaś giełda się dzisiaj odbywa.
Tak, a my jedziemy odwieźć psa i później po moich dziadków. Mniej więcej na ósmą trzydzieści, ósmą czterdzieści pięć jesteśmy z nimi umówieni. No i tak, pies ma spakowaną wyprawkę. Napisałam instrukcję obsługi psa. No i tak będzie, zobaczymy. No i zostawiliśmy naszego maluszka.
No, został sam.
Został z dziadkiem. Mm, nie wiem, co powiedzieć.
No, zobaczymy. <laughs>
<laughs> Dziwnie. Nie wiem, zastanawiam się, jak on się będzie zachowywał i w ogóle, czy będzie tęsknił, siedział pod drzwiami, czy będzie grzeczny.
Ale dzięki Bogu są telefony i niebawem się dowiemy, co z nim.
Został z dziadkiem, bo Tomka mama jest na zakupach, ale pewnie niedługo przyjdzie, więc yy, będzie dla Czokusia lepiej, ponieważ zacznie go karmić. I ja się śmieję, że on dopiero wtedy pomyśli, że dobrze trafił i Eldorado, Bailando już nie wraca, bo Tomka mama lubi karmić ludzi i zwierzęta.
No. Tak, Eldorado. Wszystko co je. Zatrzymaliśmy się na postój. Mamy jeszcze siedemdziesiąt kilometrów do naszego celu. Cały czas roboty były. No a teraz w końcu się rozruszało. Już chyba do celu będzie się jechało jak po maśle. No zobaczymy, co nam droga pokaże.
Dwadzieścia. Dawaj, babciu, nagram cię. Będziesz w internecie. Cześć. Jak tamta babcia. Pomachaj.
Co mam?
Pomachaj. Hello, hello.
No.
Hej, jesteśmy w Nałęczowie.
Hej! Dotarliśmy do celu.
I powiem wam, że nienawidzę siedzieć z tyłu. Po prostu nienawidzę. Albo muszę sobie kupić inny samochód do podróżowania z tyłu, albo nie podróżować z tyłu, bo ja mam długie nogi i ta pozycja z nogami w, tą, w ten sposób mnie po prostu wykańcza. Wykańcza mnie to.
Dużo masz miejsca nad głową, weź jakieś poduszki sobie podrzuć.
Po co? A, po tyłek. Czy jak się dosunę, no to w miarę, ale nogi zdrętwiałe, brzuch mnie od tego boli. Mm-mm, to nie dla mnie. Babcia z dziadkiem poszli do, do tej piekarni.
Do piekarni.
No to tyle na razie. Dziadek, Tomek. Idziemy w pierwszej kolejności na cmentarz. Tam babcia.
Tu jest parking.
Pierwsze nagrania z naszego nowego gimbala. Więc teoretycznie jakość powinna być lepsza, przyjemniejsza do oglądania.
Zaraz się pod takim kątem większy, tak? To to.
Wiemy, że poprzednie vlogi mogły być trochę męczące, więc rozwijamy ten kanał. Dziadek idzie powoli, ale idzie.
Jesteśmy w parku jakim?
W Parku Zdrojowym. Po Nałęczowie.
W Nałęczowie. Pokaż babeczki. Jeszcze jakie? Dzień dobry.
Jest otwarte w ogóle, bo tak weszliśmy.
<laughs>
To znaczy, jeśli chodzi o jedzenie, to dopiero od godziny szesnastej.
Wjeżdżamy w ulicę Głowackiego, ponieważ tutaj będziemy chcieli pójść do wąwozu Głowackiego. I w ogóle tęsknimy za naszym piesiulkiem. Ponoć on też tęskni za nami.
O, tu chyba jest parking.
Chyba można, taka zatoczka, nie ma zakazu.
Tak się zaparkowaliśmy na takiej zatoczce. I teraz idziemy przed siebie na tego. Do wąwozu. A my tęsknimy za naszym piesiulkiem.
Tak, bardzo za nim tęsknimy.
<laughs> Niestety. Teraz.
Spokojnie moglibyśmy go wziąć tutaj ze sobą, bo raczej zakazów nie ma wprowadzania zwierząt. Natomiast ta podróż pewnie byłaby mało komfortowa, bo jest gorąco, ciasno by było. Jeszcze jak my byśmy razem siedzieli z tyłu, a on pomiędzy nami, to bylibyśmy w stanie przymknąć na to oko, ale już nie chciałam babci jeszcze obarczać psem z tyłu, śmierdziuszkiem naszym. <laughs> No i został ponoć na początku.
No.
To dzwoniłam do Tomka mamy, mówiła, że na początku, zanim ona jeszcze wróciła z tych zakupów, co mówiłam, to siedział pod drzwiami i się patrzył w drzwi. No i Tomka tata przesłał nam zdjęcia, to naprawdę siedział prawie pyszczkiem w drzwiach i się patrzył i popis- popiskiwał.
Biedaczek.
Potem jak Tomka mama wróciła z zakupów, no to było super atrakcja, no bo torby z zakupami, jedzenie, więc się rozszalał, wszystko super.
No.
Dostał kilka przysmaków, jakiś tam plasterek szynki przy śniadaniu.
No a później jak się wszystko uspokoiło, to mu się przypomniało, że tęskni. Poszedł pod stół. Nie reaguje w ogóle na zawołanie, nie reaguje na przysmaki, na nic, tylko ponoć odwraca głowę, jak się go woła, udaje, że nie słyszy, <laughs> leży pod stołem. I jak Tomka mama próbowała go tam jakoś zachęcić, pogłaskać czy coś, to warknął tylko, odwrócił się i chce mieć święty spokój.
No. I czeka w swoim cierpieniu.
I, i czeka po prostu.
A my się bawimy o takim wąwozie.
Więc jakbyśmy to kiedyś chcieli się wybrać sami, to możemy spokojnie wziąć psa i sobie spacerował. Ale dobrze, niech zazna trochę innego życia. Tak jak dziecko, nie może być tylko z rodzicami. Musi wiedzieć, że są inne osoby na tym świecie. Kiedyś przyjdzie go zostawić na dłużej, to już nie będzie dla niego taki szok.
Mhm. O, ławeczkę zobacz. No to tyle o naszym piesku. A teraz będzie z podróży trochę.
Teraz delektujemy się ciszą, śpiewem ptaszków i ładnym zapachem. Naprawdę ładny wąwóz.
Tak.
Kiedyś byliśmy w wąwozie w Jastrzębiej Górze. Tam jest taki lisi jar.
Dobra, rzućmy okiem na mapę, czy my tutaj w prawo po jakichś schodkach, z tego co widzę, czy w lewo.
Ten szlak prowadzi czerwony w lewo.
No właśnie, więc rozłączamy się z wizji.
Gdy strumyk płynie,
Gdy strumyk płynie zwolna, rozsiewa zioła maj.
Skrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj.
Idziemy. Idziemy wąwozem.
Fajnie taka ścieżka.
No super. To w ogóle jest jakieś zagłębie wąwozów. O! A tutaj można zejść sobie ze szlaku. I pytanie, gdzie się idzie.
Pokaż.
Ula, czy ty wiesz?
Nie wiem, ale ogólnie chciałam jeszcze dodać, że rozdzieliliśmy się z dziadkami, ponieważ oni nie mają już siły chodzić takimi terenami i w ogóle zbytnio chodzić, więc oni zostali sobie w tym parku zdrojowym, mają tam posiedzieć sobie, pospacerować, a my poszliśmy tutaj, no i potem się z nimi spotkamy. To tyle.
Ławeczkę, żeby odpocząć. Koniec. Dotarliśmy do końca już.
Kraina lessowych wąwozów. Tu byliśmy, w tym wąwozie Głowackiego.
Pokaż.
No. Nordic Walking dla dziadka.
O, dla dziadka. On jako jedyny ma kijki.
Tak. Ja chodziłam z tymi kijkami. To po prostu trzeba przeciwna ręka do nogi i ten kijek jakby ten jego, mm, jak to nazwać, ten jego koniec musi być mniej więcej jak z tyłu, że nie tak, że ty pierwszy kijek, tylko on tak jakby równo z piętą chyba musi iść.
Mhm.
Tak przynajmniej wtedy nas uczyli.
Rozumiem.
No ale dziadek to...
Ja nigdy nie chodziłem.
Dziadek to on nie...
Nie nosi, nie chodzi z tymi kijkami po to, żeby uprawiać Nordic Walking, tylko on po prostu musi się nimi podpierać.
Mhm.
A żeby nie chodzić z jakąś laską czy czymś takim kulami, to po prostu chodzi z kijkami. My wąwozem jeździmy, a nie chodzimy. Co będziemy marnować nogi? Robimy tak, ponieważ e, droga w innej części była tak jakby nieprzejezdna, więc przejechaliśmy tędy prawie jak wąwozem. Jest spoko. Jakie ładne tu są te takie budyneczki często, takie domki jednorodzinne, czy jakieś szeregowce, bliźniaki takie nowiutkie.
Widzisz?
Ja już bym pomyślała, że to chodnik.
Wystaw tak za przednią szybę.
Szlak rowerowy tu jest. O, patrz, też taka altanka jak tam była.
No. Czy to nie jest ten, tędy?
To może jest... My tędy chyba szliśmy.
My tędy szliśmy.
No tak, no dobra, no to my nagry... jakby myśleliśmy, że to będzie fajne, a my po prostu tam byliśmy.
Ale, ale nie wyszło.
<laughs> Ale na rowerek to tutaj elegancior.
No.
Na motocykl, na, na rower.
Patrz, jakie tu zrobili kolejny, widzisz?
No, nieźle.
Pokaż. Tylko to chciałem pokazać, nic więcej. Tak Ula pałaszuje zupkę, pokaż. No pałaszu. Ekstra. A taką mam kawę. Już się cukier rozpuszcza. No kompot było widać, ale nie, racja, nie wspomniałem. Jak się z tym czujesz?
No.
<laughs> Zachciało się kaczki.
Challenge accepted. Jak widzieliście, byliśmy na jedzeniu. Przejedliśmy się mega, ale Tomkowi nie przeszkadza to w tym, żeby kupić lody.
Oj, bardzo. Lody to się nie poczuje.
Ja nie kupuję na pewno teraz loda, ale no idę z nim, zobaczymy.
Lody to sama przyjemność.
Jeszcze dla babci bierzemy jednego.
No, zobaczymy jakie są. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O.
Jedną gałkę smak Malaga poproszę.
A ja...
Proszę bardzo, Malaga.
Dziękuję.
Dla pana też jedna?
Yy, tak, jedna śmietankowa. Płatność tylko gotówką, czy karta również?
No niestety gotówka.
Znaczy niestety.
Damy radę.
Po prostu chciałem wiedzieć, na co się naszykować.
Tam mamy też punkt z lodami w budynku, to
Mhm.
Mhm.
tam mamy, tam można i kartą.
Mhm.
Właśnie widzieliśmy tam tą lokalizację, ale tu po drodze jest.
Nie, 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 nie przeszkadza nam. Dobra, to chowamy, dziękujemy.
Super, tak.
Lody.
Mamy lody dla Tomka śmietankowe, dla babci Malagę wybrałam.
Zdrówko.
Bo babcia powiedziała, że jej to obojętne, więc w sumie wybrałam Malagę.
Takie mamy atrakcje dla siebie.
Sobie bym nie, <laughs> sobie bym nie wzięła Malagi, ale moja mama z tatą takie lubią, więc pomyślałam, że może babcia też.
<laughs>
Ale lody.
Proszę.
Dziękuję. Śmietankowy czy jaki?
Malaga.
Dobrze, bardzo.
O, jak Malaga. Siadajcie.
Wzięliśmy zestawy promocyjne i w jednym zestawie promocyjnym właśnie w tym, co wzięliśmy, był rosół e, jako zupa, a na drugie danie była, był indyk w sosie jakim? Pieczarki, nie, w jakimś sosie.
Mm. Jak się puści, to już się skończyło, tak?
E,
Nagrałem coś, czy nie? Zobacz.
no tak, cały czas się nagrywa. Wyłączę już.
Idziemy na rower.
Jak już
<laughs> No, kręć. <laughs>
Ja mam długie nogi, a jeszcze za krótkie.
Pokarm dla kaczek i łabędzi. Zobacz, jaka różnica poziomu wody. Tu prawie że na równo, a tu tak nisko.
No. Weszliśmy do samochodu i zaczynamy wracać do domu. Jeszcze odbieramy dziadka, bo siedział w innej części parku. My się jeszcze przeszliśmy z babcią. Odbieramy go. Odbieramy go i jedziemy.
Mamy postój i niebawem ruszamy w tamtą stronę.
Dziadkowie odstawieni. Jedziemy po naszego maluszka. O Jezu.
<laughs> Zobaczymy, czy jest.
No właśnie. Były jakieś przeboje.
Opowiemy o nich później, jak sami będziemy znać więcej szczegółów.
Później. Tak, były przeboje ze spacerem i takie tam. No ale dobra, jedziemy po niego. Mam nadzieję, że już wrócili z tego spaceru. Nagramy jego reakcję na nasz powrót. Jestem bardzo ciekawa, jak zareaguje po dniu pobytu z kimś innym.
Z tych emocji w końcu później nic nie opowiedzieliśmy. Czoko ogólnie był grzeczny, bardzo za nami tęsknił, więc głównie leżał i czekał. Problem pojawił się, gdy przyszedł czas spaceru, a dokładniej założenia szelek. Przy ich zapinaniu zaczął warczeć i szczekać, przez co nie można było się do niego dotknąć. Nam też czasami potrafił urządzić taki cyrk, ale my już mamy wprawę w okiełznaniu go. Ostatecznie został w szelkach zapiętych do połowy, ale tak bardzo ucieszył się na wizję spaceru, że Tomka rodzice nie mieli serca z nim nie wyjść, więc poszedł na spacer w niedopiętych szelkach. Na szczęście wszystko skończyło się dobrze i bezpiecznie wrócił do mieszkania. Idziemy. Ciekawe, czy nasz Czokuś jest już w domu. Nie ma. Drzwi otwarte. Dzień dobry.
O.
Cześć!
Michał, bo on się położył dopiero.
Cześć! Cześć!
Matko jedyna, Boże, nareszcie,
Cześć!
Cześć, Czoko.
nareszcie, Boże,
Cześć, Czoku.
Co ty?
kochany, to się popłakał.
Całkiem, całkiem inny pies.
Boże, maleńki,
Cześć!
Mm.
Boże, do...
O, całkiem inny
Boże, kochany,
O,
pies. Ja pier...
nareszcie, Matko jedyna, to jest dopiero rabon.
pokaż. Dobry pies, tak.
Boże, weź go przytul, Matko jedyna.
O Jezu, Czoko.
A my, my dopiero co weszli właściwie.
Nareszcie.
Co ty tak kichasz?
Jaki smutny.
Wracamy w końcu do naszego mieszkania.
Tak.
Jest dwudziesta i zobaczcie, kogo mamy, naszego słodziaka. Czoko! Czoko, cieszy się. O Jezu, masz jakiegoś gluta. Fuj. No nic, przymknijmy na to oko. Czokuś, cieszysz się, że wracasz do domku? On już nie ma siły, bo miał taką euforię, jak przyszliśmy. Próbowałam cokolwiek nagrać, ale z tej radości odłożyłam tą kamerę i po prostu zajęłam się nim, bo on się tak...
Ja coś tam jeszcze nagrywałem trochę.
Więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, czy coś będzie widać, czy coś się nagrało, ale on się tak cieszył, skakał na nas, przytulał się, także no chciał, żeby go głaskać, no po prostu, no nie obraził się jednak na nas. Bardzo się cieszył. No i po prostu chyba z pół godziny się z nim przytulaliśmy, głaskaliśmy go.
No, powitanie było huczne.
Huczne powitanie, pożegnania w ogóle nie było, ale powitanie było huczne, więc Czoko się chyba zmęczył, zdyszał i teraz troszeczkę już przysypia, no i mam nadzieję, że już wie, że wraca do domku. A my kończymy tego wycieczkowego sobotnie, sobotniego vloga.
No. Deszcz, zobacz jaka pogoda.
Zaczyna coś tam kropić.
Tu pokaż.
Zaczyna coś tam kropić.
Ciemne chmury nadchodzą.
Chmury ciemne. No i tyle. Jeszcze czeka nas raczej Tomka wieczorny spacer z Czokusiem. No i w sumie dzisiaj to tylko cel wykąpać się, może coś zjeść, może nawet nie po tym obiedzie i położyć się już do łóżka.
No. Może jakiegoś loda zjemy na deser.
Może loda, może coś, zobaczymy. To pa, pa!
Pa!